Biała Podlaska, siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina trzynasta jedenaście. Przekaz numer tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Tak bardzo niezmiernie was kocham, o dziadki miłe, tak bardzo miłuję, pragnę od was waszej miłości, cierpliwości i zaangażowania, usilnej pracy nad sobą samym. Tak bardzo pragnę, abyście nieustannie podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo chcę i pragnę waszej czystej, świętej wiary, miłości takiej wielkiej, bez opamiętania. Im więcej jej dla mnie macie, tym mocniej i tym intensywniej możecie otrzymywać moją świętą opiekę i obronę. Chcę poprowadzić was z drogą prawdy, drogą prawdziwej wolności, wolności od diabła, od grzechów i grzesznych obciążeń. Chcę waszej czystej, świętej miłości takiej bez chwastów demona, bez jego działania, bez ulegania jego wpływom. Niestety, większość ludzkości kroczy drogami zatracenia, drogą manipulacji prawdą, a cała ludzkość grzeszy bez opamiętania. Ludzkość nakręca się tym, co wmawia jej demon, nie broni się przed hipnozą i znieczuleniem demonicznym. Demony przekręcają całą prawdę, nazywając ją kłamstwem, a swoje kłamstwo przedstawiają w samych superlatywach. Działaniu upadłych aniołów ulegają coraz bardziej ci, którzy powinni z nimi walczyć, a oni zaprzyjaźniają się z nimi i coraz bardziej pełnią ich wolę. Mało jest dobrych, uczciwych kapłanów, biskupów i kardynałów. Ci dobrzy są mocno zagłuszani przez pozostałych złych, ale ja wołam do was wszystkich, wytrwajcie w dobrym, trwajcie wiernie przy mnie, przy Trójcy Świętej. Przez liczne lata i dziesięciolecia usilnie proszę was o wasze modlitwy i posty oraz o wasze inne umartwienia. Przez cały ten czas proszę świeckich, jak również duchownych wszystkich szczebli, im wyżej kto stoi w hierarchii, tym cenniejsza jest jego ofiara. Z całego świata, tylko w Polsce jest najwięcej ludzi ofiarnych, w innych krajach to pojedyncze osoby, albo niewielkie skupiska ludzi. Niebawem wkroczy na arenę dziejów Duch Święty i oświetli całą ludzkość światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Oświetlenie to będzie trwać w zależności od kilku minut, nawet do kilku godzin. Świętość Boga porazi was, a demony towarzyszące wam zostaną od was wypchnięte, wrzucone do piekła, bez prawa powrotu do was.
Wiem, że wielu z was podjęło walkę z szatanem, ja widząc wasz trud, wasz wysiłek, wzmocnię was, udzielę wam odpowiednich łask, dodam siły do walki ze swoimi słabościami i ułomnościami, lecz nade wszystko chcę waszej czystej, bo opartej na Bogu miłości. Wraz z Jezusem i Duchem Świętym chcę was uświęcać, ożywiać, tchnąć na was. Chcę zniwelować wasze wszystkie grzechy i słabości, a także ułomności. Wiem doskonale, jak bardzo słabi i nędzni jesteście, lecz chcę być waszą siłą i mocą, to na Bogu oprzyjcie się z całej siły, nie obawiając się niczego. Z chęcią będę w was działać, przemieniać, ożywiać. Działam zawsze nie sam, lecz działamy całą Trójcą Świętą naraz. Wielu duma, myśli, co będzie dalej z Polską? Prawie cała rasa biała wywodzi się od Abrahama, tym bardziej wy Polacy. Jako naród w moich oczach jesteście cenni, to wam przypadło nowe wybraństwo. Nie są to czcze słowa, ja zawsze mówię prawdę. Przez wieki zdawaliście swój egzamin, w większości jako naród dokonywaliście dobrych, właściwych wyborów, według woli i myśli Bożej. Szatan bardzo się na was uwziął, chce was jako naród doprowadzić do całkowitej zagłady, albo do utraty waszego wybraństwa, przez liczne grzechy i złe wybory dokonywane jako naród. Motorem i siłą napędową Polaków zawsze było wasze duchowieństwo. Przez lata i stulecia kapłani wszystkich szczebli trzymali się nieźle, dbali o swoje dusze, dbali o wiernych. Od stu pięćdziesięciu lat masoneria i inni pod wielkim wpływem działania demonów pracują nad zdegenerowaniem całego stanu kapłańskiego. Na przestrzeni lat i dziesięcioleci na kapłanów było posyłanych wielu różnych agentów Mossadu, komunistów i wielu, wielu innych wrogów Boga, będących pod wielkim wpływem demona. Oni, zostając kapłanami, wspinali się na wysokie stanowiska w hierarchii, zaczęli bez przeszkód wcielać mistrzowski, masoński plan zniszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz. Na wschodzie i zachodzie degeneracja kapłaństwa jest głęboko posunięta, ten stan rzeczy dociera od pewnego czasu także do Polski. Biskupi i kardynałowie z całego świata, a także i w Polsce, czynią to wszystko, co przynosi ze sobą wielkie Boże przekleństwo, zamiast wielkiego, Bożego błogosławieństwa. Najwięcej zła przynoszą ze sobą świeccy szafarze i szafarki Komunii Świętej, bo to oni są głównym powodem, dla którego nie daję już za wiele powołań kapłańskich. Do czasu, kiedy nie było ich w Polsce, było wiele, wiele powołań, a kapłanów było pod dostatkiem. Jeżeli nikt niczego nie uczyni, to w Polsce za dwadzieścia trzydzieści lat zostanie piętnaście procent obecnego stanu kapłaństwa. Chcę wam błogosławić, ale to wy sami mi na to nie pozwalacie. Wiara w gronie kapłańskim wszystkich szczebli słabnie, sami kapłani stają się mało wierzący, a gorliwość spada prawie do zera. Tych niewierzących i leniwych śmieszy fakt, że niektórym się jeszcze chce. Pracę, którą wykonują, w swojej większości traktują jako zawód, nie jako powołanie. Jeżeli zabraknie kapłanów, nie będzie sakramentów świętych. Ludzie bez kapłanów bardzo szybko spoganieją, tak jak to jest już powszechnie poza Polską. Od wielu lat i stuleci Trójca Święta i Maryja woła o waszą modlitwę, post, pokutę i umartwienia, by przez to zapalić na nowo wiarą i gorliwością stan kapłański, lecz coraz mniej ludzi chce to robić dalej. Zrozumcie, że bez waszego trudu, bez waszego wysiłku dość szybko utracicie nawet to wszystko, co macie. Kto wam odpuści grzechy? Na ten czas Trójca Święta zaplanowała coś w rodzaju duchowej pobudki, to oświetlenie sumień, światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Fakt małego sądu odsunie na chwilę wszystkie demony, a ludzie będą mogli podjąć własną, niezależną decyzję, za kim chcą kroczyć. W międzyczasie, syn zatracenia Antychryst zacznie oficjalnie działać. Módlcie się, pośćcie, umartwiajcie się, oddając wszystko do Bożego skarbca. Ludzie w krajach wschodu i zachodu w wielkiej swojej liczbie spoganieli, odeszli od wiary, żyją bez Boga. Szatan sprytnie zajął po kryjomu Boże miejsce, to on króluje w sercach dziewięćdziesięciu pięciu procent ludzi na całej ziemi. Boże działanie staje się teraz koniecznością, bez tego demon weźmie do piekła ponad dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi na ziemi. A ja na to nie chcę pozwolić. Dam Polsce szansę, lecz czy ona zechce ją wykorzystać? Jest wielu oddanych mi kapłanów i biskupów, to za ich pomocą odnowię mój kościół, to oni będą jego bazą, podstawą. Uchronię Polskę przed bronią jądrową, lecz jeszcze trochę Polacy pocierpią, by po małym sądzie stanąć na czele wszystkich narodów. Będzie to wasze być dla nieba. Chcę, abyście to wy, Polacy, stanęli na czele ludzi wiary, ludzi Boga. To, co niebawem nastąpi, spowoduje głęboki wstrząs wszystkich Polaków. Czas się kończy, kończy się również czas spokoju. Ludzie diabła będą chcieli wprowadzić terror i chaos, to co było, nie powróci już nigdy. Nie bójcie się o swoją przyszłość, ani o środki do życia, gdy będzie trzeba, rozmnożę wam wszystko, lecz musicie mieć wszystkiego po trochu do rozmnożenia. Nieodwołalnie zabiorę do wieczności tych, którzy są zasłużeni i wypracowani, zwłaszcza z grup modlitewnych. W tym czasie mogę posłużyć się wami, bo tylko wy wierni mi jesteście, a pomimo swoich licznych wad i ułomności spełniacie Bożą wolę na tyle, na ile jest was stać.
Chcę, aby każdy się modlił i pościł na tyle, na ile mu Duch Święty pozwoli się modlić i pościć, tyle ile zdołacie. Każdy człowiek będzie rozliczony z tego, co mógł uczynić, a tego nie uczynił. Dlaczego? Ociężałość? Lenistwo? Demony naciskają na was tak, jak zdołają, wy macie się bronić tak, jak potraficie przed ich napaścią. Zechciejcie pamiętać o jednym, abyście zbyt łatwo nie ulegali zwodzicielowi. Nie szli za nim, sprzeciwiajcie się diabłu, tak jak umiecie, tak jak potraficie. Trójca Święta i Maryja wam w tej walce dopomogą, ale najpierw muszą ujrzeć wasz wysiłek, wasz trud. Zwracajcie się o pomoc i obronę Maryi, a pomoże wam z pewnością. Niech każdy, kto może i zdoła, pracuje dla mnie, dla zbawienia swojego i innych. Pomogę wam w waszych potrzebach, tylko o wszystko mnie proście. Ten, kto jest Bożym niewolnikiem miłości przez Niepokalaną, lub niewolnikiem Niepokalanej, nie musi się o nic martwić, bo każdy Boży niewolnik i niewolnik Maryi jest własnością Trójcy Świętej, więc to ona wykorzysta wasz cały potencjał, wasze wszystkie możliwości. Boży niewolnik nie musi się zamartwiać o swoje zbawienie, lecz powinien nieustannie dbać o swoją osobistą świętość życia. Szatan potrafi doskonale wykorzystywać waszą nieuwagę, wasze rozproszenie, aby was zaatakować. Demony podchodzą powoli, pomału, po cichu, później w miarę upływu czasu i waszej nieuwagi, przystępują zdecydowanie do ofensywy, walcząc o waszą duszę. Ja chcę, abyście codziennie robili rachunek sumienia, to wam ułatwi funkcjonowanie na co dzień. Wiele razy to wam mówiłem, lecz dobrym jest czyniony częściowy rachunek sumienia co sześć do ośmiu godzin, to ułatwi wam funkcjonowanie, nie pozwoli się rozwijać pokusom diabła. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Chcę się wami posłużyć, aby uratować tych ludzi, których jest jeszcze możliwość uratować. Niedługo nastąpi oświetlenie sumień światłem Bożej Sprawiedliwości, ono wiele zmieni. W Polsce nagromadziło się wiele demonów, chcą uniemożliwić realizację Bożych planów wobec ludzi z tego narodu. Siły demona sprawiają, że to na was jest teraz największy atak i wielka nagonka, z powodu resztki waszej wierności Bogu. Chcą wiele zła uczynić Polsce inne narody, będące pod wielkim wpływem Ojca wszelkiego kłamstwa. Stosują wiele ukrytych sposobów, aby do końca zniewolić umysły Polaków i polską gospodarkę.
Ci, co faktycznie rządzą Polską, nie pozwalają obecnie rządzącym i wszystkim pozostałym dążącym do rządzenia na realizację swoich planów i ambicji służącym Polakom, pilnują, aby nie można było wami dobrze kierować, ani dać dobre, uczciwe rozporządzenia. W niedługim czasie polski rząd wyda szereg złych, bardzo szkodliwych decyzji dla polskiego narodu. Wiele się zmieni w Polsce po oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej Sprawiedliwości. Dopiero wówczas nastąpią zmiany, które diametralnie zmienią położenie Polski i Polaków. Nawróci się większość kapłanów i biskupów, w końcu rozpoczną właściwą pracę dla Boga. W ciągu krótkiego czasu wszystko się zmieni na lepsze. Jeżeli wytrwacie, to wy po wszystkich przejściach będziecie przewodzić całemu światu, a na tronie Piotrowym zasiądzie Polak. On przywróci ład w całym Kościele Świętym. Zanim to jednak nastąpi, do głosu oficjalnie dojdzie syn zatracenia, Antychryst. Uczyni on wiele zmian ze swoimi ludźmi z masonerii i iluminatów oraz innymi lucyferianami i tymi, którzy przyjmą znamię bestii. Rozpocznie się wielkie prześladowanie ludzi Boga, ludzi Kościoła. Nie lękajcie się jednak, bo to musi się stać, aby się wypełniły pisma. Po niedługim czasie nastąpi ostatni bój pomiędzy siłami Boga, a siłami szatana. Na czele sił nieba stanie pokorna służebnica Boża, Maryja wraz ze wszystkimi chórami anielskimi nieba. Demon tę walkę przegra z Kretesem. Nie bójcie się diabła, walczcie z nim przyzywając na pomoc Maryję, bo to upokarza demona w szczególny sposób. Demony nie chcą przyjąć Bożej prawdy, same przed sobą trwają w ułudzie i kłamstwie, ono ich bardzo zaślepia, tworząc iluzję pozorów. Złe duchy walczą do końca, bo choć Boże światło ukazuje im prawdę, to oni wmawiają sobie i sługom swoim z masonerii i iluminatów oraz innym lucyferianom, że już zwyciężyli, a ci świętują przed czasem swoje zwycięstwo. Nie do nich jednak będzie należało zwycięstwo, Trójca Święta powierzyła je w dłonie Maryi, aby demony zostały jeszcze bardziej upokorzone. Jest dla nich nie do pomyślenia, że pokona je człowiek i to słaba kobieta. Teraz dobrze się zastanówcie, przy kim chcecie być, czy przy demonie i jego kłamstwie i łudzie, czy przy Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, który zawsze wygrywa? To do was teraz należy decyzja, co zdecydujecie? Co wybierzecie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie?
Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham, czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.